A co gdybym wam powiedział, że chciałbym sobie kupić na pierwszego pająka Psalmopoeus irminia? Jedni powiedzieliby, że spoko, drudzy, że e, może byłby lepszy wybór. Jeszcze inni powiedzieliby, a co to jest? Otóż Psalmopoeus irminia jest pająkiem przede wszystkim z rodziny Theraphosidae, czyli z rodziny ptasznikowatych, znanych popularnie jako ptaszniki.
Ptaszniki.
Jego polska nazwa to jest w ogóle ptasznik wenezuelski i no jednak ta nazwa nie wzięła się znikąd i głównie jest spotykany w Wenezueli, ale z różnych źródeł, które znalazłem, yy, wynika, że jest spotykany także na przykład w Gujanie Francuskiej czy w Brazylii. Jak wygląda? Słuchajcie, to jest w ogóle jeden z takich pająków, które naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi się podobają. Jeśli chodzi o dorosłe osobniki, to mamy tutaj spory dymorfizm płciowy i samice są ogólnie masywniejsze. Dorastają tak do pięciu, sześciu, może trochę ponad, jak się napchają D C, czyli to są długości ciała w centymetrach. No, no tam jest rozstaw odnóży to tak kilkanaście, nie? piętnaście, szesnaście, coś takiego. Samce są mniejsze, bo tak cztery, pięć, cztery, cztery i pół centymetra ciałka, no i też odpowiednio mniejszy rozstaw odnóży. I teraz tak, samice, czyli między innymi tutaj ten pająk, który tutaj siedzi, to jest też samica. Jak są duże, no to y, ogólnie mają takie fajne czarne, aksamitne ubarwienie ze stalowo-szaro-niebieskim połyskiem. Tak bym to raczej, tak bym to określił, nie? No, ciężko jest ten połysk też uwidocznić na zdjęciach, ale no są takie bardzo, bardzo atłasowe, tak? <laughs> Coś takiego. No i oczywiście irminia jest znana z, ze swojego bardzo charakterystycznego ornamentu na odwłoku, czyli stąd się też między innymi wzięła jej angielska nazwa, czyli Venezuelan Sun Tiger, gdyż ponieważ ma właśnie na odwłoku takie fajne prążki, które się w, w pary się układają. Myślę, że istnieją też jakieś tam osobniki, którym się łączą te, te, te wzory i tak dalej, nie no, różne aberracje też powstają. Także ogólnie ma takie ciapki, jasno-żółte to nie, e, blado-pomarańczowe, o, blado-pomarańczowe. No i taką wizytówką Irminii są oczywiście jej pomarańczowe, jaskrawo-pomarańczowe ornamenty, które ma na dwóch ostatnich członach stóp. To są takie jakby sztyleciki pomarańczowe. No i jeszcze ewentualnie można by powiedzieć, że jej karapaks trochę połyskuje na zielonkawo, taki ciemnozielony kolor, taki jest dość błyszczący. Samczyki natomiast są dużo jaśniejsze, takie raczej ciemno-beżowe, coś takiego. I te, zarówno te ornamenty na stopach, jak i na odwłoku są dużo słabiej zaznaczone. Także samce są ogólnie dużo mniej atrakcyjne, jeśli chodzi o ubarwienie. Aha, jeszcze jak wyglądają maluchy. Są W sumie troszkę podobne do, do dorosłych, bo też mają ten jakiś tam zaznaczony ornament na odwłoku w postaci tych takich prążków, ale jeden człon stóp to jest chyba ten człon stopowy, tak? Drugi od końca. Mają taki blado-żółty, a poza tym nóżki są czarne. Jak długo żyje? Taki pająk żyje sobie w samice to tak, no kilkanaście, myślę, że około piętnastu lat. Nie wiem ile maksymalnie. <laughs> Jak za, za piętnaście lat wam powiem, czy jeszcze żyje. Natomiast samczyki, no to, to wiecie, parę miesięcy jak to samce po, po ostatniej wylince. To jest raczej pająk nadrzewny, który nie jest jakimś najbardziej długowiecznym z ptaszników. Jakie powinniśmy mu zapewnić warunki? Jeśli chodzi o temperaturę i wilgotność, to tutaj nie wiem, czy jest sens podawać takie suche fakty. No wiadomo, różne strony wam powiedzą, że między dwadzieścia na przykład pięć a dwadzieścia osiem stopni, tę wilgotność, nie wiem, osiemdziesiąt do siedemdziesięciu procent, nie? Tam różne strony wam takie dane powiedzą o różnych gatunkach. Natomiast według mnie takim idealnym dowiedzeniem się, jaką temperaturę i jaką wilgotność powinno się utrzymywać u ptaszników, jest po prostu spojrzenie na fotki biotopu, dowiedzenie się, jaki ten biotop jest. A są to lasy deszczowe w Wenezueli, właśnie w Gujanie Francuskiej i w Brazylii, gdzie ona sobie buduje gniazda tak w sumie całkiem nisko nad ziemią, w pniach drzew. Więc no można się spodziewać, że temperatura raczej powinna być wysoka, są to lasy deszczowe. Wilgotność również na wysokim poziomie. No i teraz jak utrzymywać taką wilgotność? Słuchajcie, ja tą samicę mam w takim terrarium, ona tam, no, siedzi. W takim terrarium niedużym, ogólnie trzeba ją będzie przenieść do większego terrarium po następnej wylince, bo tu jest ogólnie jej wylinka i jak sami widzicie, ona jest już dość, dość sporawa, zresztą na, na początku też widzieliście. I no tutaj jest wentylacja od góry. I teraz jak ja utrzymuję wilgotność? Otóż wilgotność utrzymuję tak, że ją spryskuję co dwa, co trzy dni, tak dość obficie. I tutaj na przykład, o, mam taką sporą połać torfu widoczną i jeśli ten torf jest suchy, to znaczy, że ona ma to podłoże za suche i trzeba jej po prostu na chama dolać wody, wiecie, tak? Odkręcić spryskiwacz i do, wlać jej wodę w torf. I taką technikę też stosuję, co nie wiem, półtora tygodnia, co dwa tygodnie, żeby po prostu ten torf nie wysychał. No i tu już właśnie trzeba będzie jej powoli dolać, bo ten torf zaczyna wysychać. No i także oprócz zraszania też po prostu wlewam wodę. Tak o, na żywca. Temperaturę utrzymuję w sumie, słuchajcie, to też nie jest tak, że jak zostawimy bez ogrzewania, to pająk zdechnie. No nie, nie, jednak tutaj w pokoju zazwyczaj mam te dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie i pająk w takiej temperaturze na spokojnie, no może żyć. Natomiast tą, tą samiczkę dogrzewam taką małą matą grzewczą za dnia, no i w sumie tyle. I to na tym polega ogrzewanie. Gdy będę <laughs> kombinował regał, no to wiadomo, że tam sobie zamienię te maty grzewcze na kabel, ale no póki co jest mata. I teraz, no właśnie, to na co wszyscy czekamy, znaczy mam nadzieję, że wy czekacie, że ten film jest jakiś tam interesujący, czyli Zachowanie i czy ten pająk nadaje się na pierwszego pająka. Jeśli chodzi o zachowanie, o już abstrahując od tego, że to jest cecha osobnicza, czyli że no nie wszystkie osobniki będą się zachowywać tak samo, no to uważam, że tak, ten pająk jest mega, mega fajnym wyborem na pierwszego ptasznika i to w ogóle pierwszego ptasznika. Ja nie mówię, że na pierwszego nadrzewniaka, bo to jakby też, ale jako na pierwszego, pierwszego ptasznika zamiast tam rodzaju Brachypelma, zamiast Grammostola, zamiast, nie wiem, Chromatopelma, tak? Yy, dlaczego? Ano dlatego, że myślę, że taką tezę, że on jest super na pierwszego ptasznika, mam prawo wysnuć, z tego względu, że to <laughs> faktycznie był mój pierwszy ptasznik i to taki pierwszy pierwszy, to była właśnie ta samica. Jak ją dostałem, ona miała około troszkę mniej niż trzy centymetry ciała, także już też nie była jakaś najmniejsza, ale bez problemu sobie z nią poradziłem i, i nie było z nią większych problemów. No to teraz tak, plusy dla początkującego hodowcy. Kawa. Po pierwsze jest słabo jadowity. Tutaj no nie ma co się co oszukiwać, rodzaj Psalmopoeus ma raczej słaby jad, który absolutnie nie zagraża życiu ani w sumie zdrowiu dorosłego człowieka. No wiadomo, że ugryzienie będzie boleć, bo jednak chelicery ma dość potężne, ale, ale, ale jad jest słaby. Dwa. Ten pająk nie jest agresywny. Nie mogę powiedzieć, że ten pająk jest agresywny, jest defensywny. I tak, tutaj to, to, to na pewno jest zdecydowanie defensywny, więc no proste jest, że jak wsadzę palucha tam do tej, do tej, do tej jego gniazda, do tej jej gniazda, no to ona mnie urżnie, tak? No proste, ale generalnie to nie jest typ pająka tak jak na przykład Murinus, Pterinochilus murinus, gdzie jak tylko tam pomacamy mu po sieci, to on wyskoczy i będzie straszył nasz skłami i będzie atakował. Nie, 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 to, to, to jest absolutnie nie ten typ pająka. Ona jest faktycznie defensywna i będzie bronić gniazda, natomiast ogólnie porusza się dość spokojnie i, i raczej nie ma z nią problemów tutaj z agresją. Druga sprawa, którą, i to jest cecha, którą chyba, no to jest według mnie największy jej plus, to jest jeden z najbardziej interaktywnych ptaszników na mojej hodowli. I co mam tutaj na myśli? Chodzi mi tutaj o karmienie. No bo wiadomo, że jak na przykład karmimy taką brachypelmę, tak? No to ona sobie siedzi na ziemi, rzucamy i ona haps, nie? To mniej więcej tak wygląda karmienie ptaszników, nazwijmy to, nazwijmy to naziemnych. A tutaj, jeśli ten ptasznik jest głodny i ja mu podsunę, wiecie, no świerszcza, zresztą puszczę wam to na filmie, podsunę mu świerszcza albo tak zamerdam mu trochę yy, pajęczyną, to ona wyjdzie i ona, słuchajcie, wyjdzie z tej nory cała, złapie tego świerszcza i jeszcze się będzie ze mną bić o tego świerszcza. Ja też nie chcę jej jakoś, nie wiem, stresować ty, ty, tym jedzeniem, jakoś, nie wiem, zabierać jej to jedzenie. Natomiast uważam, że kar- jej karmienie to jest, no, za każdym <laughs> razem świetna po prostu zabawa. I ten pająk też jakby nie ma problemu z karmieniem, nie? To znaczy, że on nie robi sobie głodówek, przestaje jeść, w zasadzie ta samica przestaje jeść tylko jeśli, jeśli zbliża jej się wylinka. I wylinka to jest kolejna sprawa, że ten pająk jest bardzo przewidywalny. To co to znaczy? To znaczy, że jak zbliża się wylinka, możemy to bardzo łatwo yy, wyczaić w ten sposób. No po pierwsze przestaje jeść, to co mówiłem. Po drugie, ptaszniki, które właśnie budują sobie takie norki, One mają tendencję do zasklepiania tych norek taką grubą, grubą pajęczyną, nie? I jeśli takie coś się stanie, to, i to jest naprawdę, no to nie to, że jakieś kilka, kilka tam nitek, tak, żeby wyczuć ofiarę, tylko że to jest naprawdę po prostu prawie że klapka z pajęczyny. To jest znak, że ten pająk szykuje się do wylinki i nie należy go tykać, przeszkadzać mu, dawać jeść, bo on będzie tylko wkurzony przez to. Kolejna sprawa, bardzo szybko rośnie, a przynajmniej szybko rośnie, no wiadomo, jeśli ją dostatecznie obficie karmimy. Więc no ja ją mam ponad pół roku, jakoś tak, będzie pół roku i przyszło, i przeszło u mnie trzy wylinki. No więc yy, z trzech centymetrów ciałka tak poniżej, teraz nie wiem ile ma, cztery i pół, może, może pięć, coś takiego. Także jest już dos-, dosyć spora, więc no naprawdę fajnie, fajnie szybko rośnie i tutaj to jest jej zdecydowany atut. I teraz minusiki, z tym, że mm, dobra, nie naz-, nie nazywajmy tego minusami, tylko raczej e, cechami, na które trzeba uważać, jeśli nie mamy doświadczenia z pająkami. No bo słuchajcie, jak kupimy pająka, to musimy wiedzieć, co kupujemy, tak? Musimy się spodziewać jakichś tam zachowań po nim, e, który ten dany gatunek reprezentuje. No i tutaj dla Irminii e, takimi zachowaniami jest na przykład to, że te pająki są raczej szybkie. No, takie, i, takie dość narwane i nie chodzi mi tu o agresję, tylko właśnie o sposób przemieszczania się. <laughs> Potrafią sobie przyspieszyć, szczególnie maluchy. No i kolejnym takim zachowaniem, którego należy się tu spodziewać, to jest to, że Irminie potrafią skakać. Nie udało mi się nagrać, jak skacze, <laughs> ale takie sytuacje miały miejsce i raz mi zeskoczyła na podłogę po prostu z biurka, tak pacnęła i pobiegła sobie, nie? <laughs> To, to, to jest, to jest mega śmieszny pająk i taki dość żywiołowy. <laughs> Nie ma z nim nudy. Podsumowując, według mnie pająk jest świetny na pierwszego. I jeśli, jeśli na przykład chcemy kupić maluszka, no to wiadomo, że z nim będzie z nim problemów, bo, bo to jest maluch, tylko trzeba uważać, bo jest szybciutki, no i tam faktycznie biega, żeby go nie zgubić. <laughs> Także z maluchem to, to, to w ogóle nie ma problemów. No jeśli kupuję, jeśli chcemy kupić troszkę większego, tak jak ja poleciałem z motyką na słońce i kupiłem trzycentymetrową samiczkę, to też, no jeśli jesteśmy w miarę ogarnięci i nie pajacujemy z tym pająkiem, to, to bez problemu da się z nim obejść, da się do niego przyzwyczaić i potem przejść sobie do innych gatunków. Jak chcemy, możemy kupić, nie wiem, Grammostole, Brachypelma i tak dalej, Brachypelma i tak dalej. Aha, z braniem na rękę, no to już abstrahując od całej tej, całego tego brania na rękę, które opisałem w którymś z poprzednich filmów, to raczej bym nie zalecał, no zdarzyło mi się, że mi wbiegł na rękę, ale to jest już raczej wtedy takie, wiecie, troszkę nerwowe, bo kurczę, irminie mają coś w sobie takiego, że one jak, jak chodzą, to ruszają szczękoczułkami, nie? I nie wiem, jaki, o czego to jest objaw, po prostu może tak lubią. Także raczej, raczej nie, nie na rączkę, bo, yy, no bo to jest gatunek dość, powiedziałbym, nieprzewidywalny, tak? O, w ten sposób. Niemniej, jeśli nie jest kupowany po to, żeby tak się chwalić, o patrzcie, jakiego mam super pająka, to gatunek jest fenomenalny na pierwszego i z całego serca po prostu mogę go polecić. I ze Jak to się mówi? Nie bez krępacji, tylko z czystym sumieniem. Dobra, z czystym sumieniem. Yy, Okej. Myślę, że to na dzisiaj tyle. Yy, Irminię sobie omówiliśmy. Bardzo fajny pająk. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć! Mamy mały problem. Spokojnie. No nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. O! Ekstra. O kurwa. Teraz jest niefajnie. Także tak. Eee, kurczę, misiek. Trzeba ci jakoś tutaj idźże do terrarium.